Witam wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się ogromnie, że mamy okazję kolejny raz się spotkać, by porozmawiać o jakże ważnym temacie apiterapii, czyli różnego rodzaju terapiach związanych ze zdrowiem, które są z kolei powiązane z produktami pochodzenia pszczelego. I tak sobie pomyślałem, że z kimżeż lepiej mógłbym porozmawiać jak ze specjalistą, który zajmuje się na co dzień pracą z pszczołami. I dlatego moim dzisiejszym gościem jest pan Józef Klucha. Dzień dobry, panie Józefie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cieszę się ogromnie, że dał się pan namówić na naszą dzisiejszą rozmowę, bowiem ciągle mam wrażenie, że wiele osób nie do końca wierzy w leczniczą moc produktów pochodzenia pszczelego. A przecież pan zajmuje się tym już od dawna, prawda?
Tak, dokładnie.
Czy mógłby pan nam coś bliżej powiedzieć na temat tego, ile lat już pan pracuje, jak w tym momencie wygląda pana praca, no i jak duże jest pana statko?
Od czterdziestu lat zajmuję się e, pasieką. W młodym wieku pracowałem, pomagałem w pasiece rodzinnej e, przy pszczołach. Swojej własnej nie posiadałem i te pszczoły mnie urzekły. Jak bliżej przyjrzałem się pracy, organizacji ich, no stwierdziłem, że jest to coś pięknego. I wtedy nadarzyła się okazja. Starszy człowiek, który nie dawał rady, zdecydował się sprzedać dziesięć rodzin pszczelich, dziesięć uli typu wielkopolskiego. I tak zaczęła się moja e, przygoda. To jest pasja. To bardzo wciąga. Jeżeli ktoś polubi, to nie może bez takiej pasji funkcjonować. I to urzeka, dlatego że jest to coś nieprawdopodobnego. To jest magia. Jak te pszczoły, a w szczególności na wiosnę, kiedy wszystko budzi się do życia, aktywne, zieleń, kwiaty. I wtedy pszczoły, gdy są, gdy rodzina jest normalnie funkcjonująca, zdrowa, pełna sił, jak patrzymy w ulu, jak one pracują, jak to wszystko jest zorganizowane. Gdy robimy takie, prawda, delikatne przeglądy, przyglądając się, one nie zwracają na nas uwagi. I wszystkie pszczoły mają określony podział funkcji. Tam nie ma jakiegoś, prawda, chaosu. Chaos tylko wkradać się może wtedy, gdy jest rodzina zagrożona. Natomiast jedne lat wylatują, przynoszą wodę, nektar, pyłek, a inne porządkują W ulu budują nowe, nowe plastry, składają pokarm, pielęgnują młodym pokoleniem, opiekują się. Każda pszczoła przechodzi od momentu narodzin, które my nazywamy wygryzaniem się pszczół, ona przechodzi przez kolejne etapy, zajmuje się pielęgnacją tych, tych niemowląt, tych larw pszczelich, które trzeba systematycznie opiekować się, karmić je. Później następuje okres, kiedy, kiedy budują plastry, kiedy przechodzą poszczególne etapy, to tak jak u człowieka kariera zawodowa, poszczególne etapy awansu społecznego. Tak jest w rodzinie pszczelej, jest to nieprawdopodobnie zorganizowane. Natomiast i kończy się wytężoną pracą jako zbieraczki. I przynoszą wtedy nektar, przynoszą pyłek, przynoszą produkty, które służą do ochrony ich rodziny, do ochrony ich zdrowia. I od razu warto tutaj, prawda, przejść do tego, co jest chyba bardzo, bardzo, bardzo ważne. Dlatego, że od lat my bazujemy na produktach pszczelich, a więc miód. Miód, cenny produkt. Dlatego, że jest produktem całkowicie naturalnym, zbieranym z wydzieliny, z nektaru roślin różnych kwitnących. W tych składnikach jest ogromna ilość składników korzystnych dla organizmów żywych. Dla pszczół jest to niezbędne jako utrzymania przy życiu. Przynoszą, robią zapasy, przetwarzają to, układają w komórkach plastra, stopniowo przenosząc coraz wyżej, pozbywając się wody, zmniejszając, zmniejszając ilość wody do określonej, także staje się ten z nektaru, staje się miodem. I jest to, gdy jest miód dojrzały, pszczoły zasklepiają te komórki wypełnione miodem plasterkami wosku. I wtedy to są zasoby miodu. Ten miód jest im potrzebny. Nadwyżkę tych zapasów, jeżeli jest to obfitość pożytków, czyli dość, dość dużo miodu, możemy to odebrać i wykorzystać na nasze potrzeby.
Ważne jest, żeby lokalizacja pszczół była tam, gdzie są dobre pożytki, żeby pszczoły miały po co latać. One pracują w sposób taki wytężony, cały, cały dzień. One nie próżnują. Jeżeli by brakowało, no to pszczoły są, niepokoją się. One wtedy są w stanie takiego, jakby powiedzieć, bardzo łatwo je, je wtedy, że tak powiem, poirytować, podrażnić. I wtedy, gdy one czują się zagrożone, to wtedy możemy otrzymać trochę żądeł. Natomiast kiedy, kiedy one mają pełne zatrudnienie i mało tego jeszcze wyselekcjonujemy sobie takie linie pszczół, które są e, łagodne, to wtedy możemy sobie spokojnie e, pracować, niekiedy brać je nawet w ręce, prawda, nic to, niczym to nie przeszkadza. No, my już mając duże doświadczenie, wiemy, kiedy, kiedy pszczoła jest bardzo spokojna, a kiedy raczej jej należy nie drażnić, schodzić z, do, z drogi. No, są takie dni, kiedy coś gdzieś ciśnienie spada, kiedy jest pogoda niepewna, kiedy pszczoły są rozdrażnione, bo nie mają zatrudnienia, no to wtedy najlepiej nie bardzo tam, prawda, chodzić koło ula blisko, dlatego że mogą to pszczoły e, odczytać jako wtrącanie się w ich sprawy. No, nikt nie lubi, jak ktoś przychodzi do domu i mu, burzy mu ten, prawda, porządek i zakłóca mir domowy.
No to zupełnie zrozumiałe. To tak samo mamy przecież w domu, kiedy jeden z domowników ma troszeczkę gorszy nastrój, to rzeczywiście czasem lepiej nie podchodzić, prawda? A powodem może być, tak jak pan powiedział, choćby obniżone ciśnienie. Ale ja chciałem jeszcze zapytać o taką rzecz. No, słyszy się sporo, że współczesne warunki, które panują na świecie, w szczególności mam na myśli zanieczyszczenie środowiska naturalnego, bardzo negatywnie wpływa na pszczoły i ich populacja stale się zmniejsza. Czy pan to potwierdza, czy tak jest rzeczywiście, czy to tylko pogłoski?
Potwierdzam. Tylko że my bardzo przykładamy sprawę do, do zanieczyszczeń, ale tych czynników jest znacznie więcej. One bardzo szeroko są, y, zakres ich oddziaływania. I na przykład to, że y, jest ekspansja człowieka w środowisko bardzo silna, gdzie znikają różnego rodzaju, jakby to nazwać, no nawet, nawet, nawet lasy, nawet jakieś e, tereny, na których była roślinność, która dawała nektar, zmienia się sytuacja. Ponieważ zaburzamy środowisko naturalne, to następują zmiany. I w miejsce roślin, które rosły gdzie, gdzieś tam na nieużytkach, gdzieś koło rzek, gdzieś w zagajnikach, na skraju lasu, gdzie była ogromna ilość takich roślin kwitnących o różnych kolorach, o zapachach, gdzie życie tętniło, gdzie wielka ilość owadów funkcjonowała. To życie, które było na tych łąkach, ono powiązane ściśle z tym życiem, które funkcjonuje w glebie. Jeżeli zaburzymy chociażby stosunki wodne, a te u nas są bardzo naruszone, następuje przesuszanie gleby, obniżanie się poziomu wód, wtedy następuje, e, następują zmiany w glebie, różnego rodzaju mikroorganizmy, żyjątka, które dają e, warunki dla roślin e, rosnących na powierzchni. Te z kolei e, dają pewne, e, służą owadom, pszczołom, różnym pszczołom i różnym prawdopodobnym, różnym też i zwierzętom. To jest cały system, który jest wzajemnie powiązany. Jeżeli z tego systemu wyjmiemy jedno ogniwo, następuje naruszenie. Oczywiście nie znika to wszystko, ale zmienia i na przykład roślinność, która była taka ubita i taka była ciekawa, tam zmienia się na zupełnie inną, taką bardziej, jakby powiedzieć, jakąś może stepową, może jakąś półpustynną, no może przesada, że półpustynna, dlatego że tam roś, rośnie, ale to nie daje takich korzyści, to jest takie płone. I chociażby zaburzenie na przykładzie tego, jak zaburzymy gospodarkę wodną, a przecież przez lata całe robiliśmy jako człowiek w gospodarce, naruszaliśmy to poprzez system melioracji, drenacji, odprowadzania wód, prostowania rzek, żeby jak najszybciej to odprowadzić, żeby tereny pozyskać, żeby więcej było tych hektarów, żeby było miejsce pod zabudowę. To ograniczamy bardzo w wysokim stopniu to środowisko naturalne i efekty są no niestety niedobre. Jeżeli chodzi o pszczoły, to również Dzisiejszy system zorganizowania, tylko gdy cały świat jest jedną globalną wioską, takie otwarcie niekoniecznie dobrze wpływa na pszczoły, dlatego że pszczoły żyjące w naszym środowisku, one żywią się, współpracują z roślinami, które są tutaj, te rdzenne. Jak również pszczoły wytworzyły systemy obronne dla chorób, pewnych zagrożeń, które tutaj u nas występują z dawien dawna. Gdy sprowadzamy produkty masowo z drugiego końca świata, sprowadzamy inne, mogą być nawet to takie same, ale trochę inne zagrożenia, na które pszczoły są mniej odporne albo wręcz całkiem jest duże zagrożenie. I na przykład taka dolegliwość jak y, taka wiosenna biegunka, przeważnie, przeważnie na wiosnę y, u pszczół, to się nazywa nozema. I z tym pszczoły się sobie no, będą osłabione, ale uporają się. My też potrafimy temu przeciwdziałać, ale w wyniku kontaktu gdzieś, prawda, z współpracy intensywnej z Azją pojawiła się u nas nowy rodzaj nozemy, bo, bo to jest nozema cerana. I ta nozema jest bardzo groźna dla naszych pszczół, dlatego nawet, że trudno nam jest wychwycić, ponieważ ona zainfekuje nam pszczoły i u nich następuje nie tak jak biegunka u naszych, przy naszej tej nozemie europejskiej, występują zaburzenia tego rodzaju, że pszczoła ma, nie może, system pokarmowy nie może przyjmować produktów, czyli ona ginie z głodu. A my tego, a my tego nie widzimy, nie wiemy, co się dzieje do tego, bo przy tej naszej to wiemy, widzimy tą, prawda, tą, tą biegunkę. Czyli tych zagrożeń jest bardzo wiele. I na przykład jeszcze jedno powiem, jakie zagrożenie jest dla nas już od, jak ja zacząłem pierwsze lata, to wiem, że Akademia Rolnicza w Olsztynie prowadziła badania nad problemem choroby pszczół, pasożytów pszczół. I pasożyty, które funkcjonują, które nagryzają i wysysają hemolimfę, zasoby energetyczne pszczół gromadzone w tak zwanym ciałku tłuszczowym, nie jest to może samo, samo takie To nakłuwanie może nie jest aż takim zagrożeniem, tylko że pszczoła nakłuta bardzo często otrzymuje, przenoszone są wirusy. I te wirusy z kolei powodują różnego rodzaju choroby pszczół. I to jest nieustająco naszym problemem. Ta, ta, ta choroba to nazywa się ten pasożyt popularnie waroza, waroa jacobsoni. I musimy to systematycznie zwalczać. Jest to nieuchronne w, w naszych pasiekach. No tych, tych zagrożeń jest to tego, to jest jeszcze dodatkowo nieumiejętne stosowanie chemii do zwalczania, do, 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 do zwalczania na przykład różnych pasożytów w uprawach rolniczych. W dzisiejszych czasach niestety muszą być pewne środki ochrony roślin, ale trzeba je stosować umiejętnie i racjonalnie, w odpowiednich ilościach. Bardzo często to jest nieświadomie albo lekceważąco jest to, prawda, stosowane. Ale może przejdźmy od tych, no prawda, nie, nie dodam jeszcze tylko, że te problemy zdrowotne, one nie pszczół, one nie przekładają się na ludzi bezpośrednio. One nie wpływają na stan naszego zdrowia, ale one wpływają na kondycję pszczół i na wymieranie poszczególnych rodzin. I tutaj rodzi, przychodzi mi się tak, taka myśl, jest takie powiedzenie. Źródłem jest yy, chyba to Albert Einstein. Powiedział, że jeżeli zginie ostatnia rodzina pszczela, to na przestrzeni około czterech lat będzie problem z utrzymaniem człowieka. Tu chodzi, tu nie, tu chodzi dokładnie o to, że Einstein obserwował już kilkadziesiąt lat temu postępujące bardzo szybko zmiany w środowisku naturalnym. Jeżeli człowiek będzie dalej tak intensywnie wykorzystywał naturę, przemieniał w sposób bardzo niekorzystny, to te zmiany spowodują wymieranie pszczół. A jak pszczoły wymrą, to i człowiek także.
To zdanie, to zdanie wyjął mi pan no, właściwie z ust, bo dokładnie chciałem to samo powiedzieć, że słyszałem bardzo podobną opinię i trudno się z tym nie zgodzić.
Ale może przejdźmy do...
Ale co gorsza, słyszałem także i o tym, że podobno w Chinach są testowane metody, jak zastąpić pszczoły różnego rodzaju nowymi technologiami, co jest już w ogóle przerażające. Więc tym bardziej z chęcią posłucham na temat samych informacji na temat samych produktów pszczelich, bo czas, żeby się cieszyć tym jeszcze, mam nadzieję, szybko nie przeminie, aczkolwiek jest to, tak jak Pan wspomniał, dość sporym zagrożeniem naszych czasów i zmartwieniem także, aby pszczółki nam nie wyginęły. Ale o tym porozmawiamy już w kolejnej części naszego cyklu dotyczącego apiterapii, na który już teraz serdecznie zapraszam.